Jeżeli chcesz zmienić dźwięk powiadomienia lub S M S w Samsungu Galaxy S dwadzieścia pięć, to wystarczy, że przejdziemy do ustawień, po czym przechodzimy do dźwięki i wibracja i wybieramy dźwięk powiadomienia. W tym miejscu mamy do wyboru różne dźwięki powiadomienia. Jeżeli na jakiś naciśniemy, no to mamy odsłuch i jeżeli już jakiś wybierzemy, to możemy stąd po prostu wyjść. Dodatkowo, jeżeli mamy więcej niż jedną kartę SIM, to na górze możemy sobie, e, wybrać także dzwonek, e, właściwie dźwięk powiadomienia dla drugiej karty. Jeżeli natomiast chodzi o indywidualny dźwięk S M S dla jakiegoś, powiedzmy, wybranego kontaktu, to w takim wypadku możemy wejść w wiadomości. E, Następnie przechodzimy do konwersacji, dla której chcemy ustawić indywidualny dźwięk. Naciskamy na te trzy kropki w prawym górnym rogu. Przechodzimy do szczegółów i w tym miejscu naciskamy na powiadomienia. Następnie wybieramy dźwięk i tutaj możemy sobie jeszcze raz wybrać na przykład właśnie jakiś inny dźwięk, który będzie nam grał, kiedy przyjdzie nam wiadomość, e, mm, podczas, z tej konwersacji, czyli z tego numeru telefonu. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.